Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, dzisiaj ze mną jest Flothar, Bladii, Plaga, Admiros i Manoyek. Czemu Manoyek nie żyje? <laughs>
Hejka, właśnie nie wiem czemu nie żyje.
Elo, elo. Był
Yo, yo,
Siema na
to
yo!
maneczko.
zwykły...
No.
A gdzie? A Paweł, w co teraz gramy? To jaka to jest bajka, bo ty wiesz.
A, Defranik dzisiaj mamy.
Ała, ała, ała.
Nie, nie,
Jesteśmy na
Tu mnie bije.
ale jak się bajka nazywa, bo
końcu, musimy się ruszyć.
Bajka? Nie mogę, nie mogę
ty miałeś na to nazwę, no.
Nie.
powiedzieć.
Ogólnie Paweł powiedział wcześniej, teraz nie
To jest...
To ja powiem, że to
jestem pewien,
Powiedziałem Toy Story!
seks.
ale powie, powie, powiedział, że
Powiedziałem Toy Story!
Nieprawda.
gramy w Sex Story.
No
Ja mam to
<laughs>
dobra, udało się.
Tak.
nagrane, wstawię to.
O nie.
Dobrze, wstaw na dowód, wszyscy zobaczą.
Tak.
To co,
Sex, sex
Eee,
restart?
story.
słuchajcie, jest pewien problemik, taki
Eee,
No, spadłeś?
malusieńki problemik. Nie spadłem.
Nie żyjesz.
Nie, jestem
Aha.
ale ty jesteś głupi, to wejdź po drabinie po
na dole, cześć.
Weź
prostu.
A nie ma tutaj drabiny.
tam.
No to się naucz latać czy coś.
Jak to? Jak
<laughs> Dobra, to
E,
to traitor, traitor nas...
chodź, zabijemy się.
Przytrzymaj spację, ziomek.
zabijmy się na czymś.
Chodźmy się zabić. Nie.
O, to było proste.
O, o nie, o nie.
Hops, hops.
No, to tak, był to zwykły dzień w świecie zabawek.
Dobra.
Nikt nie spodziewał się, że groźny Admiros będzie przyszykował dla nas pułapki. No. Dobra, zaczynamy na łóżku Andy'ego i musimy po prostu przejść.
Ej, ogólnie spójrzcie na, na mój wyraz twarzy i powiedzcie, czy widzicie to zło.
Uuu.
No, tak
No i właśnie
Widzicie to
troszkę.
widzę, to jest...
zło?
Ojeny.
To jest
W sumie.
Wszyscy zginiecie!
czyste zło.
Jesteś wściekły.
Ej, dobra, ale nie, nie zabijaj nas.
Ej, Andy tu plamę zostawił na
Uj.
Kurde, ale to
swoim łóżku.
Ej, zapałka spadła.
Ja nie mam pojęcia, jak działają te pułapki tutaj.
Ja też nie mam pojęcia, bo pierwszy raz jestem tutaj.
Ja też nie mam pojęcia.
O,
<laughs>
Chwila.
Ej,
Ale się
cześć, to jest ten.
dobra!
przekonałem szybko.
Ej, chudy, nie bądź dla nas zły taki wcale.
Ej, co ty nam chudego tutaj na, na ten, nategujesz?
Chudy.
Jaki szybki ten chudy.
Wow.
Chudy.
W twoim bucie jest wąż.
No.
Ej,
Chudy.
O, było blisko,
to ty.
To się odbuduje.
co nie? Idź i sprawdź to szybko.
Było blisko, <laughs> i sprawdź.
Nie, no nie, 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 nie.
Zabił go!
To się odbył.
Tak się nie robi.
Typowy Bladii, typowy Bladii.
Zabił go! O nie.
Ja pierdzielę.
Ej, Bladii jest podejrzanym.
Bladii jest
<laughs>
Troszkę.
traitorem?
Bladii jest podejrzanym,
O.
No, ja jestem traitorem.
nie? Czy on może teraz kliknąć coś?
Nie no, zepchnął mnie. Tak się nie robi.
Dobra, aby przejść tą pułapkę, musicie odpowiedzieć na jedno proste pytanie.
Flothar, jak się bawisz?
Do kurde, Bladii, nie tak miało być.
Na proste pytanie.
Pomyliłeś się.
No. No, opa, to jest piesek!
Pomyłka. Co to jest? Czekaj.
Zobaczcie, piesek jest!
Pan piesek, faktycznie.
No.
Ło, piesek.
Jak on się nazywał, ten piesek?
Piesek!
Tak.
O.
On się nazywał
Piesek.
Jejku.
gruby...
Leszek.
Gruby Leszek, coś takiego.
<laughs> Krzysztof.
Piesek.
Krzysztof.
Piesek Leszek, tak. Ej, tu mamonka się drukuje.
To był gruby piesek. Ej, my możemy odpalać niego, bo tutaj, patrzcie, blisko to
Nie wiem, czy widzicie.
Możecie we mnie bić?
jest. No jasne, że tak. A gdzie tu teraz mamy iść?
Nie możecie.
Nie wiem nawet.
No nie, no musicie iść po...
E, tam trzeba skoczyć.
Ale na dach czy pod dach?
Patrzcie, tu macie, tu macie
Do,
Na dół.
maszynę do robienia pieniędzy, co nie?
do zabawek.
Możecie sobie zrobić. Zróbcie sobie troszkę kasy.
No.
Proszę, hajs. O.
Ej, patrz, jakie te lecą.
Ty.
O, lecą.
Żegnaj!
<gasps> Zamknął go.
Żegnaj, Bladii.
O Boże, to tak działało?
Widziałeś?
Nie
Co on
Zamknął go.
wiedziałem, że tak działa.
zrobił?
O nie!
Paweł, widziałeś?
Tu jest rekin!
Żegnaj!
Pudło się
Jak on to...
Pomocy! Tu jest
Co się stało?
zamknęło.
rekin! O, żyje.
A, przeżył.
Przeżył.
Przeżył jakimś cudem.
Nic się nie stało. O Boże, co to było?
Uhu!
Jakieś kolce.
Ej,
O.
Wpadłeś na, wpadłeś na kolce ogólnie.
którędy teraz?
Wow.
No, na to pudło musicie.
No już, teraz to już jest bezpiecznie.
Tędy, Paweł.
To już było odpalone te pudło z rekinem.
Ale szczerze mówiąc, z tym rekinem nic się nie wydarzyło takiego.
Ale... No chyba nie, wiesz, bo to jakoś nie wiem czemu.
Trzeba wskoczyć na górę.
Myślałem, myślałem, że to się
Rekin jest wesoły.
Ja też nie wiem czemu tak
napełni i ten rekin nas zje, co nie?
Chyba
A okazało
się ten...
że musiałeś być obok rekina, a ty byłeś na tych
się, że luz.
Czekaj, on to już odpalił?
klockach.
Uważaj, Paweł! Nie, nie, nie. Tutaj jest nic nie ma do odpalania, po prostu musisz ominąć te kolce. One są śmiercionośne.
W jaki sposób?
Leć, Paweł, nie krępuj się.
W jaki sposób?
<laughs>
<laughs>
Jak to
Przeskoczyć.
Jak?
ominąć? Jak
No właśnie mówię, w
Normalnie.
umknąłem od
jaki
Musisz to
razu.
sposób, nie?
przeskoczyć. Albo tu się przemknij.
Hopsnąć musisz.
A.
Przemknij się.
Patrz, tutaj na lewo.
Uuu, wow!
Niezły skok.
Prawie się udało.
Musisz tam chyba się przesunąć, wiesz?
Okej.
O rany.
Cześć rekin, kumplu.
To było trudne. No dobra, lecimy teraz tym koksem.
Rododendron.
O nie, Paweł teraz jest śmiercią.
User Tunnel.
O, przyszedł ten.
No to nie mamy żadnych szans.
Dobra, szybko, teraz!
Uciekajmy!
A, ja teraz jestem!
A gdzie tu są pułapki? Tutaj jest jakaś pułapka.
Czekajcie!
Uff, ale było blisko.
Co?
O tak.
Gdzie on tak pobiegł daleko?
Co nie?
Bladii, proszę, nie, nie przepychaj mnie,
Tutaj jest ta
Ej, dobra, nie spychaj,
nie popychaj.
pułapka, dobra.
nie spychaj mnie, Admiros.
Już, już, już nie.
Nie spychaj mnie, a przed chwilą mnie zepchnął i...
Kurde.
<laughs>
No nie, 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 nie.
<laughs> No, flothar!
Co się dzieje?
Jak się biją.
Proszę o spokój.
Ej, tu jest tak ciasno, że tutaj można się na pułapki popychać, co nie?
No, Bladii.
Proszę o spokój tam z tyłu.
Która... Ta już była plaga, ten już był uruch...
O nie, Flothar, tak się nie da mieszkać.
Jak tam skoczyć?
O nie, po moim trupie.
Aha, tu jest linka.
Tu jest sznurek.
O, dobra, aktywowałem pułapkę.
Po sznurku się wchodzi.
No, kto?
Dobra, okej.
No, bladii, przestań mnie spychać.
Uważaj, bo to są śmiercionośne pieniądze.
No. I tak się na kolcach
Okej.
To jest hajs, to jest ten, to jest pułapka na hajsiwo, co nie?
zabijecie.
To kto idzie pierwszy? Musimy wybrać jedną osobę, która pójdzie.
Hajs, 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 hajs. Yy,
Um...
<laughs> Manoyek
przetrwają
O,
poszedł, zobacz.
najsilniejsi.
Manoyek
O, poleciał.
no jak poszedł.
poszedł, tak.
No, Manoyek, idź tam, stań się z rekinem walcz. O, wal,
Uważaj!
A co to robiło?
Wow, jak on to zrobił?
walczone.
A, taka śmieszna ścianka jakaś.
Ja tutaj se stoję i jakoś mi się udaje stać.
A to co robi?
A nie
Mi też się udało.
Ale to się musi
spychajmy się tutaj, proszę.
Ej,
Dobra, nie, nie
otworzyć.
popchnij Admiros.
spychajmy się.
O, i teraz do
O.
A to... Aha.
środka i tu... Ała, tu wybuchło!
Tutaj coś wybuchło, no.
Przepraszam, nie widziałem.
O kurde, ale Pawłu brakowało.
Nie
A tu do środka
Ej, czy ta drabina czasem się nie
wiedziałem, sorry.
jednak trzeba.
popsuje? Chyba nie.
Dobra.
Pyk.
Dobra.
Chodźcie dalej.
Ała, no nie potrafię skakać. X D.
O, i teraz będą
Kon- z
No nie,
gwoździe, nasze ulubione.
kontrolem.
Zwłoka
Bladii!
Nie popchnąłem cię!
pierwsza, zwłoka druga.
No nie wiem,
Sam
To?
To jak te kolce
wpadłeś na kolce.
nie, nie wpadłem, coś mnie
przejść?
No te kolce to są
Flothar, idź
przepchnęło.
masakryczne.
pierwszy.
Coś mnie przepchnęło na kolce.
Dobra, idę.
Ja myślę, że tutaj...
Musisz ku na kucaka.
Fle...
Flothar też.
Wow.
Super kolce.
No nie wiem.
A ty, Bladii, od czego zginąłeś?
No od kolcy, a czego miałem?
Kurde.
Kolce same, no.
Spróbuj.
No tak, no.
Aha.
Dobra, nie, to trzeba
Na
A je się da przeskoczyć,
teraz
kucaka też nie da rady.
czy... A, no spoko.
Wow.
Okej, dobra.
Nie no, dobra.
Nie wiem, co mnie tak wy wystrzeliło. Ale moja postać poleciała prosto do przodu.
Dobra, czyli... Ej! Poczekaj, kto teraz jest? Admiros, nie uruchamiaj pułapek, spróbujemy kolce przejść.
Okej. No, myślę, że sami, myślę, że nawet, dobra, może uruchomię wszystkie.
Nie, nie teraz.
Albo chociaż hajs,
Poczekaj, bo
Nie teraz,
hajs.
idziemy.
kiedy biegniemy.
Tylko hajs wam rzucę.
Dobrze.
Okej, dzięki.
I tak nie przejdziecie kolcy.
Dobra.
No kolców nikt nie przejedzie, to, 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 to wiesz.
No właśnie dlatego chcemy spróbować przejść te kolce, co nie?
Da się przejść na pewno, bo ja już grałem tutaj.
A może się nie da nigdy? A to jest...
Dzięki za hajs.
Da się, da się.
O, o, trochę się
O, może to jest droga w jedną
Ej, proszę tam o
zbloczyło.
stronę.
spokój.
Okej, i to jest przeskoczyć?
Zniszczmy. Czy...
Hops? A, no super.
Okej.
Dobra, proszę mnie nie popychać teraz, bo spróbuję to przejść.
Udało się.
O, patrz, udało się. Widzisz?
No i co?
Jak?
No i hopsnął sobie, tylko poczekaj na resztę.
No fuck!
<laughs> Ty poleciał.
Bądź...
Spoko, oni wszyscy
No nie.
Nie wiem.
poginą.
Dobra, niech wszyscy zginą i później, Bladii, pójdziesz troszkę dalej.
Ej, czekajcie, po kolei, po kolei, nie chodźcie.
Jak,
Zawalczymy.
Ej, ej, a co, a co tu chodzi?
jak mnie zrzucił ktoś.
Następny tutaj w tym?
Ej, co, czemu nie mogę ten wejść?
Biegnij, biegnij, Bladii.
No co, no tutaj, no to jest rakieta
Biegnij.
Za
Kucnij, Paweł.
sobie po prostu.
gruby jestem. A nie, bo ktoś
No, o co
Kucnij.
pułapkę aktywował tutaj.
W kosmos musisz polecieć ogólnie, na tym to polega.
Kucnij.
Co się stało, pan?
O, widzisz?
O, fajnie.
Nie wiem.
Paweł, okej, okay, czyli zostałeś już
To jak on
Pawła zrobiło
tylko...
przeskoczył przez te kolce?
smocze dildo.
Którędy?
No
No dobra, Bladii.
Dobra,
tak na wprost.
Na wprost,
No
czekajcie, gdzie on jest?
no.
siutku.
Aha. No to ja już nie wiem, co się stało.
Ta rakieta wy... ogień zrobi. No.
Boże, nic nie widzę!
Wow!
Bum!
Ale się
Boże, nic nie widzę.
To
oślepłem
To był flash, to był
było?
przez chwilę.
flash, to był flash.
Ale oślepłem.
To ten Andy trzyma w domu, ja pierdzielę.
To był flash?
Właśnie nie wiem, jaki jest hardkorowy jest.
No Bladii, dobra, idź,
Poczekaj, a tutaj o co chodzi?
Są jakieś
idź, no idź.
O co tu chodzi?
dilda.
To jedno się
To
Co to jest grane?
kręci.
są ogólnie
Tam się kręci
To
dilda i
coś.
są kredki chyba.
ten.
Ta kredki.
O co tu chodzi?
Aha.
<laughs> To są kredki.
<laughs>
O!
Ok, wpadłeś?
O.
Nie wiem, co tu się wydarzyło, ale wpadłem do jakiegoś
Rzuci,
Też nie wiem.
garnka.
zrzucił na ciebie kredki.
Wodą.
Tak.
Jak wyjść z tego garnka wody?
Wpadł do jakiegoś kubeczka. Tam masz drabinkę.
No masz tutaj drabinkę, ale to chyba nie działa.
Drabinę masz.
Drabina? Chyba nie działa ta drabina.
Chyba zginiesz tam już.
Popsuła się.
Bladii, przykro mi.
To chyba już nie żyjesz.
O nie.
Naprawdę nie mogę stąd wyjść?
Co to za drabinka jest taka?
Możesz stąd na pewno wyjść, jestem pewien.
A złap się tej drugiej może jakoś.
Poczekaj, może jakoś spróbuję ci pomóc. Mogę tak próbować?
Kurde, poczekaj. Ua! No co jest grane? Co za popsute wiaderko?
Trochę ci się przytyło.
O nie. Nie wskakujcie do wiaderka.
Ta wi...
O nie,
Gruby pieseł.
Ej, ta, wi... Ej, ta drabina też nie działa.
Bladii, musisz wyjść, musisz wyjść. Na pewno się da.
To jest pułapka.
Ej, co jest grane? Czemu nie mogę wyjść z tego? No bez jaj.
No nie wiem, to cię miało ogólnie zepchnąć tam, co nie? Bo te kredki...
Może chodzi o to, żebyś się utopił.
No, no może o to chodzi, co nie?
<laughs> Spróbuj się
Tak,
Utop się.
utopić chociaż.
tak, wiesz, na, na, na czas.
No kurde, co to za oszustwo?
Utop się.
Pewnie, że tak.
Poczekaj, już, jestem blisko.
Ale dziwne, że ta drabina kompletnie nie działa.
No nie.
Ja zauważam, wysoko skacze i tak.
I tak się nie łapie nawet tej drugiej, nie?
No.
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 Ej, ta drabina jakby popsuta była.
Zepsuli. Hmm?
Hmm.
Tylko że tam później następne są drabinki.
Kurde, co za gówno. Dobra, poczekaj.
Zabij się.
O!
Trzy, trzy.
O!
Wyszło mu, patrzcie.
O, pa, jak chodzi po
Jaki sprytny.
Udało się.
drabinie.
O, udało mi się. I co
No
Niezły ten
ta...
nie no.
piesek.
O, tutaj działała, co nie?
To jest król, król.
To ogólnie tak, zasada taka, nie, nie wskakujemy do wiaderka, bo to nie działa.
No.
Dobra,
Bo się utopi.
<laughs> Nie wskakujemy do wiaderka.
to
Aha.
Ło, Buzz Astral, jak tam jedzie z pioruna,
Co się stało? Ma laser.
Nie wiem, co się stało.
patrzcie.
O kurde, nie to co trzeba aktywowałem.
Skubany.
No cóż.
A gdzie teraz ja? Aha, mam to chyba
Na łóżko.
No tu.
ominąć.
No, hopsnij, tutaj musisz na łóżeczko hycnąć sobie.
Ej. Na łóżeczko?
Mhm.
No tak,
A to chyba
Na łóżeczko? O
tak,
przez to.
kurczę.
tak, tak, tak tędy, o.
A tu dalej nie mogę?
Do kołyski.
Nie, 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 nie możesz, nie możesz.
Do kołyski.
Ja cię kręcę, jakie to jest hardkorowe.
A.
Co się stało?
<laughs>
Coś z tymi tymi się robiło.
Nie żyjesz.
Aha, zamknął po prostu ten.
Nic. Po prostu się zamknął.
Nie.
Teraz możesz wyjść, patrz tutaj, naprzeciwko.
Tylko zabijesz?
No nie wiem, że tu mogę wyjść.
Możesz wyjść teraz, możesz wyjść teraz.
A tu możesz, no ale tam też możesz,
Nie, nie mogę.
Na dół, na podłogę
patrz tutaj.
O!
Na dół, na dół.
wskakujesz.
Na podłogę już?
Okej.
Na podłogę.
Żegnaj! <laughs>
Dodatkowe bonusy.
No.
Ale masakra, bo tutaj troszeczkę nie wiadomo gdzie iść, nie?
No.
No właśnie, taka, taka trudna
No,
No bo
mapa
hardkorowy jest ten tor.
w tym
troszeczkę.
No.
No, ale dobra, no dajemy radę.
łóżeczku były te kratki i one były zamknięte, jak on nacisnął ten przycisk.
Dobra, Flothar, nigdy z nami nie
A.
Flothar?
wygrasz, frajerze.
Dobra, okej.
Flothar.
No.
Flothar spadnie pewnie z tego.
Okay. <laughs> Już raz tak się
<laughs>
Flothar.
stało.
<laughs>
Tak?
No.
Może tak być.
No dalej,
Ale ktoś ma fajne naklejki na
Dobra, lecimy
chodźcie.
Hmm.
Nie
teraz, chodź.
Ej,
odpalam tej pułapki.
Ej.
patrzcie, tam jest Remigiusz i Admiros.
Ja mu zaufam.
Ej, nie mogę się
Ej, tu nawet nie ma jak bunny
Ja na
ruszyć, czemu?
hopa za bardzo.
kibelku sobie siedzę.
Ej, tu nie ma jakby za bardzo bunny hopa jak robić, co nie?
No.
Jest tak miejsce.
No i bardzo dobrze. Wow,
O!
O.
co mnie?
Woo!
Dobra.
Co mnie? <laughs>
Dostałem.
Admiros? Co się stało?
Weź mnie, za... wyciągnij moje nóżki.
Jak?
Nie wiem.
No to nie mogę.
Bladii co robi? Jakie skoki.
<laughs> Weźcie mnie ze sobą.
Ło, jak...
Muszę cię zostawić.
O rany.
<laughs>
Gdzie jest, gdzie jest twoje ciało?
Wrócę po ciebie, Admiros.
O tu.
Nie.
Ej, koteł tutaj jest,
Kurde!
Poleciały te chude.
faktycznie.
Dobra, spokojnie.
Dobra, idźcie dalej, wojownicy.
O, na luzie.
Flothar łapie bejty szybko, więc możemy, <laughs> możemy iść spokojnie.
Ej, można go bić w buzie. Admiros, jesteś kotem, mogę ci bić w twarz tutaj.
Ej, Flothar, dasz mi pieniążki?
Jasne.
Paweł, może byś już poszedł, bo koledzy na ciebie czekają.
No to dawaj teraz, już bym chciał.
No to przejdź.
Przepraszam, ale ja tutaj, wiesz...
Nie, no nie, wolałbym
Koledzy?
Kotka, kotka bije.
nie.
Przecież.
No kto mnie popycha?
O nie.
Śmiało.
Uff, ale byłem szybki. Dobra, piesku, dawaj.
Bloody.
Ten gruby chudy.
Eee, co to ma być? Paweł.
Gruby, chudy.
To jest ten.
Gruby chudy.
Gruby Zbyszek, tak się nazywał w
O, hajs leci.
U trzy.
filmie.
Hejka.
Dobra, to wam też odpalę.
Uuu.
Przyszedłem już.
Zamknęło go.
Ale, ale
Zamknął cię.
Dobra.
żyję, spokojnie.
Bo to cię może przytrzasnąć tylko na
Jeszcze tylko kolce.
A ten przycisk co
krawędzi.
Tak, tak.
tu robi? Ktoś wie? Ktoś, ktoś coś?
O kurde, o kurde, o kurde,
Tak, tak, to wybucha chyba
Sorry.
ale adrenalina.
rekina, wiesz?
No, chyba tak, tak.
Tam boom robi. O, właśnie.
Ej, co to było?
No znowu mnie
O!
Co to wybuchło?
wrzuciło w kolce, no.
Dobra, jednak wybucha rekina, macie rację.
Bo wiesz, bomba wybuchła.
Ta bomba się zepchnęła pewnie.
A, reki... O kurde. Tutaj ostrożnie.
Tutaj się sami pozabijacie.
Tutaj trzeba zatrzymać się na tym szczycie i sobie z
Paweł, idź pierwszy, bo ty mnie wepchniesz.
Ty mnie wepchnąłeś
kontrolem przeskoczyć.
A, z
ostatnio.
Ale uwa
Bardzo.
kontrolem.
Ty mnie
No, z
uważajcie na
wpychasz.
kontrolem.
schody, bo jak za szybko pójdziecie, to was wypchną po prostu w te kolce.
Bladii, czekasz na... A.
Akrakadabra.
O
Co się
Wow.
kurde,
Jezus, jaki flash.
stało?
jaki fleszyk poszedł. O Jezus!
Ale flash, ale flash.
No widzisz, Paweł tak samo zrobiłem.
O, zabiło mnie! I Pawła też.
Wow.
Nie, Paweł sam wpadł.
Plaga.
Paweł się
Jak oni...
Ja popatrzę, jak się zabijasz o
wybił.
Plaga musi się tu zatrzymać,
kolce.
No.
spokojnie, na tej półeczce.
No i co?
Zatrzym... No, nadal jesteś na drabince chyba.
I z kontrolem na drugą stronę.
Nadal jesteś chyba na
Zejdź z drabinki.
Ale on w ogóle
drabince.
Nie no, jestem na...
On po
wisi, widzisz? To
O.
prostu...
teraz stoi.
Nie, nie, jest już na deserce.
I z kontrolem musisz przeskoczyć to po prostu.
Ale...
Aha.
<laughs> Flothar jaki ucieszony.
<laughs> Jak skoczył, widzisz, ładnie.
<laughs> Wygrałem!
Nie, to, to,
Pozabijałem.
Ale to jest bardzo satysfakcjonujące, jak widzisz, jakoś tak fu, i do góry.
te, te gwoździe są super.
No, te gwoździe są najlepsze, co nie?
Elegancko.
Cześć, jestem śmiercią.
To może byś nas przepuścił troszkę, panie śmierć.
Coś mi tu śmierdzi.
Oczywiście, nie ma problemu. Proszę bardzo.
To chyba troszkę śmierci.
Wow.
Biegniemy wszyscy.
W,
Ej, tu też jest jakaś pułapka?
Chodź, holala.
Jej.
Na sznurek, go, go.
Opsalala. Ej, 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 proszę.
O, co? No kto mnie zepchnął?
O. Liczyłem na to po cichu.
Najlepiej czekać. Polecam to.
No.
Polecasz?
Da, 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 da.
Polecam.
Raz, dwa, trzy.
Dobrze.
Moż się, pojaw
Jeszcze,
Raz, dwa, trzy.
się! O,
Biegnę.
jeszcze raz mnie ktoś popchnie.
zero.
Tutaj wszyscy się
Dobrze.
Flothar.
popychają. Nie, to nie ja, ja byłem z tyłu.
<laughs> Jest.
Raz, dwa, trzy.
Uwaga, bo to jest pod prądem.
To Admiros jest taki spychający wszystkich na pewno.
Nie, ja nigdy nikogo nie
Albo
Mi się wydaje, że...
spycham.
Paweł.
Mi się wydaje, że to Bladii spycha.
Admiros, czemu wszystkie odpychasz?
O.
No proszę cię, Bladii by w życiu tak nie
No, już, już słyszę.
Pieniądze już były, także możecie lecieć do kufra od razu.
Dobra.
<laughs> No dobra. Hops.
O.
Raz, dwa, trzy, okej.
Ała.
Ej, kła kłamał z
Cztery.
Ty, jak on żyje tam?
pieniędzmi.
No nie, no.
No cześć.
To, bo to jest sprytny Admiros, tak
Ale możesz go
To jest głupia
Po,
wysadzić.
mówili na niego,
pułapka.
poczekajmy, poczekajmy.
tak mówili na niego w przedszkolu.
Możesz go wysadzić teraz tam.
Poczekajcie, teraz możesz mnie wysadzić.
Nie mogę, bo bomba jest po prawej stronie. Ona jest na tych skrzynkach, co się wskakuje.
Aha.
Uff, ale masakra, co nie?
To lipa jakaś taka.
Kurczę, to może poczekaj z tym odpaleniem bomby troszkę.
Bardzo. No, wstrzymam się, wiesz?
Mm-mm.
Hmm.
Hmm.
<laughs> Nie mogę, to jest po prostu, takie są,
Hmm.
Zapraszam.
taka...
Dlaczego się nie chcesz ten?
No odpal bombę.
Chodźcie.
A jak tutaj
Się odpal się.
Czemu nie
spadnę?
Pal bombę.
schodzicie?
Ej, w jest jakiś sekret znalazłeś?
Halo.
Hihi.
Przejście?
No, secret znalazłem.
Ej, chłopaki, możecie zejść, bo bomba jest tam na...
Widzisz?
Flothar skacz. Bo
Na pewno?
Dobra, yy, okej.
bomba jest na tych, sk tych skrzynkach.
Wyzna- wyznaczam zlecenie. Jak ktoś kogoś zepchnie, to ma je, dwie pułapki do pominięcia.
Dobra. O.
Dobry pomysł, podoba mi się to.
O.
Bladii, umieraj.
Już było tyle okazji było, żeby
A czemu
Haha.
kogoś zepchnąć.
Bladii wskoczył i nie
U, jak on to
Hmm.
uruchomiłeś?
przeskakuje.
Dobra, teraz będzie
No, widzisz, tak to
Uruchomiłem tylko za późno,
naj... Po kolei, po
się robi.
nie chciało się kliknąć.
kolei, na, na spokojnie musimy.
Dobra.
No ja
O!
O.
Mi
pierdzielę, no.
Na spokojnie, nie?
się wydaje, że powinieneś liczyć do tej pułapki, co nie?
Teraz kot. Umieraj,
No to
U nie, to trzeba robić
kocie.
to jest...
hops.
O, dobrze, Admiros.
To...
I...
O, zepchałem Admirosa.
No
<laughs>
O nie!
nie!
Mnie wystrzeliło.
Aha.
Bladeusie!
To masz dwie pułapki, możesz
No nie mogę, nie
Bladii.
wybrać.
mogę, nie mogę.
Ja taka satysfakcja, że mi się udało.
Przedał Admirosa.
Bez kitu.
Taka satysfakcja.
Diabeł.
No, to poczekaj, to, to możesz uruchomić, a następne dwa będą.
Plaga. Jak, jak zabijesz Bladiego jak najszybciej, to w następnej
No tutaj nie uruchamiasz, tak? Tak,
Aha, no dobra.
rundzie...
dobra, pyk.
O nie.
Zabił go! <laughs>
Okej. Dobra, nieważne, nie, nie ma umowy, nie ma umowy.
Myślał, że jest bezpieczny.
Tutaj nie uruchamiam.
<laughs>
Dobra, spokojnie, ze mną się dogadacie.
No. To, to było ten, przykre.
Jasne.
Może chcesz Admirosa?
Ej, popatrz, gdzie masz Pawła już.
Nie, weź sobie Bladiego.
Ja chcę Bladiego zepchnąć.
Co to jest? Czy, czy... Tak się nie robi.
Czy, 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 czy challenge?
Co? No chodź tu, chodź tu, chodź, no cię trzasnę.
Ja chcę przeżyć troszkę chociaż.
Nie, no Bladii, no.
O!
No coś.
Weź mnie już nie spychaj.
Leć, Paweł.
Dobra, Paweł, za, za to, że sobie biegałeś gdzieś tam.
Dobra, koniec tej zabawy, koniec tego dobrego.
O nie.
Chodź.
Dawaj, no co?
Dobra, ej, Admiros, ja chcę przejść, co nie?
Co?
Dasz mi przejść, nie?
Ej, my tu... Znaczy, Manoyek obok nas.
Koniec tej zabawy.
Nie ma
No, dajcie
Co?
przejścia, nie, nie ma.
przejść sobie. No daj, Admiros, przejść.
Ej, patrz na jego oczy, patrz na oczy kota, jaki zły jest, nie?
Admiros, daj przejść nam.
Nie, nie dam ci przejść.
Co ty jesteś taki?
Jaki ten kot zły tam jest.
Adrenalia, jest, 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 przeszedłem.
<laughs>
Zły kot zabójca.
Nie wierzę w to!
Nie.
No nie wierzę.
<laughs> Znowu go rozepchnął.
O nie.
Czemu Dragon Dildo?
No nie! To jest
Nie właśnie czemu...
Normalnie jak pies z kotem, jak pies z kotem.
najgłupsze coś. Po prostu nie mogę.
Może...
Flothar, ty jeszcze nie umarłeś?
No nie, no bo ja stawiam wam pułapki,
Te gwoździe są do bani.
<laughs> No
to jak miałem.
Dobra, zawsze to samo.
wiem.
Flothar, jeszcze żyjesz?
Wow, to jest po prostu taki, taki efekt flashing.
Uhu, ale was ma.
No.
Flashbang.
Aha.
Flashing taki.
Aha.
Dobra, mogę przejść.
Fisting.
Ba Bladii, teraz uważaj.
Tutaj nie wiem, o co chodzi.
Ja ci tego nie odpalę, żebyś sobie wskoczył tam.
Te kredki, te kredki cię spychają, mają cię zepchnąć, nie, jak tam wejdziesz.
No Flothar, zrób.
Nie, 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 nie.
Nie wiem.
No ty jesteś jakiś
Skocz sobie normalnie na
Kredki.
upośledzony.
drabinę.
Uff, udało się, ale było.
Nie, no bo później nie da się wyjść z tego, to jest...
No.
Mhm.
Poczekaj, co tu mamy?
Upośledzony.
Gdzie mam wejść?
To też... To jakoś też jakieś dziwne
On
A, tu jest
jest.
strzela laserkiem.
laser. Dobra, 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 dobra.
Tutaj zamykasz.
On strzela laserkiem.
<laughs> Jezus Maria.
Halo, halo, proszę być, być ten, włącz, dobra. To jest w ogóle jakie skomplikowane jest to, nie?
Mm.
Właśnie nie wiadomo, co się stanie. Co się stało?
E.
Nie wiem, co to było w ogóle.
Poleciał!
Chyba, chyba się...
On zginął, wysokość go zabiła
Piesku,
Chyba
chyba.
chyba nie spadłeś na cztery łapy.
wysokość mnie zabiła po prostu. O nie, teraz jest Admiros.
Da się, da się wyłączyć spychanie, czy nie?
No, ja będę dla was bardzo łaskawy. Możecie sobie przejść. Przejdźcie chociaż raz.
Dobra.
Dobra, ja już jestem przy kolcach i tylko będę obserwował, jak sobie giniecie.
Bladii pierwszy.
Admiros, Paweł, idź.
<laughs> Idź śmiało.
No dobra, chodź.
No idźcie, idźcie, ja wam nic nie uruchomię, przysięgam.
No właśnie, widzisz?
Tylko Bladiemu, nie?
No.
Admirosowi można zaufać.
Tylko Bladiemu. <laughs> Nie no, żartuję.
<laughs> Taki joke.
Uff.
Dobra, Bladii, przeskocz.
Dobra, zdążyłem.
Kurde, ale przeszliśmy wszyscy.
Teraz poczekaj chwilkę tutaj.
Zdążyłem, zanim ktoś mnie ten. A to...
Dobra.
Aha.
Teraz patrz, patrz, Bladii, odwróć się, patrz, patrz, patrz.
No patrzę, wszyscy teraz będą umierać, no dobra.
Czemu to tak?
Uh, jeden, poleciał.
Dobra, Flothar. Ej, Flothar, wyląduj na tej półeczce na początku, a dopiero potem będziesz skakać.
Ale no ja próbuję.
Ja
Dobra, manoyek.
Kto mnie zrzucił?
pierdolę.
Dobra, plaga, kto jeszcze został?
Ej,
Jeszcze tylko
Ja pierdolę.
kto mnie zrzucił?
Paweł został.
A!
Plaga,
Teletubisiu.
Paweł też się
nikt nas nie zrzucił.
Paweł.
zabił.
A
Paweł, co ty
Ej, zabiło...
Paweł.
zrobiłeś?
Nie wiem właśnie.
Osoby zrzucił.
Paweł nas zrzucił.
No to fajna zabawa, Paweł.
Już drugi raz mi się tak zdarzyło.
Brawo.
Nie
Już drugi raz mnie...
Paweł!
wiem, jak to się
O nie,
Dobra, Bladii,
zdarzyło.
nie, nie!
Bladii, poczekaj, poczekaj, wejdź na drabinkę, odwróć się i zobacz, co robią kredki.
Puste powietrze mnie zabiło normalnie. Nie wiem, co jest grane.
Co się stało w ogóle z tym pudełkiem?
No dawaj. O kurde, ale one spychają.
No, one coś takiego robią.
Łamię się.
A u was te pudełko też jest takie pokrzywione? Te wieko od tego pudła?
Którą?
Tak.
Tak, u mnie też.
No właśnie nie wiem, co się stało.
Aha, o co chodzi?
Już drugi raz mi tak zrobiło, wiesz? Takie, takie kuku.
No ten laser nic nie robi ogólnie, co
Uff, ale mało brakowało.
I teraz gdzie musi iść?
nie?
Właśnie nie
Na
I teraz musimy
Na
wiem.
dół.
podłogę.
Musisz na dół zejść, musisz.
zejść na dół, co nie?
Tam są samochodziki.
A tu na dole jest tak chamsko, bo tu są z autka.
No.
No.
O, tu jest bezpiecznie. O, widzisz?
Hop.
Da się je przeskoczyć?
A, o Jezu!
No nie.
No i co mnie
O!
Jest bardzo ciężko.
zabiło teraz?
Autko cię zabiło.
No, to jest bardzo ciężko.
Aha.
Super.
Da się w ogóle to przejść?
Kogoś,
Da się, z, da
Chyba
kogoś
Chyba nie.
musi mieć
się z jednej
trzeba
O!
strony.
pięć osób, nie?
Jestem śmiercią!
poświęcić.
No, musimy kogoś poświęcić.
Z jednej strony da się przejść, co nie?
Go, lecimy, py.
Flothar, wiesz kogo poświęcimy, nie?
Nie! No kurde, kto mnie zepchnął?
Oho!
Co za śmieszek.
No ale to spychanie jest...
Paweł, idź.
No, i co teraz będzie, panie
Ale tu już nic nie ma,
Aha, so,
Flothar?
odpalone są, możesz iść.
sorry.
O, to ci się udało teraz.
Zabiłem się.
No.
Jestem...
<laughs>
Nienawidzę tej mapy. To jest naj...
<laughs>
Bladii, daj im dojść do kolcy chociaż.
Paweł.
najgorszy defran, w jaki graliśmy. Naprawdę. To jest
Dobra.
Jezu Maria.
tak zabójcza mapa, że szok.
No, jest trudno.
Znaczy ogólnie za samochodzikami już jest prawie sam koniec, co nie zostały tam dwie pułapeczki tylko.
A, to taka krótka jest w sumie, co nie? Te grozy są najtrudniejsze po
Tak.
E, co z tego, że krótko, jak i
prostu.
Teoretycznie.
tak nie możemy przejść.
No dobra,
Nawet połowy.
Krótkie, ale ciężkie.
teraz wszyscy zginą, teraz wszyscy zginą i tak na kolcach.
Nie no, połowę przeszliśmy.
Powodzenka.
<laughs>
X kurwa.
Co?
Ja jeszcze nigdy nie
Dobra, Flothar, spokojnie.
Mniejsza.
przeszedłem kolcy, więc
<laughs>
Dobra, nas,
no.
Flothar, ustaw się spokojnie.
ja, ja dam radę, patrzcie.
Ustaw się spokojnie.
Tak!
Spokojnie!
Nie no, ale to, ale to nie da się.
<laughs>
Ale ty, ty jesteś...
Ja...
Ja dam, ja dam radę, ja dam radę, ale nie da się.
Idziesz sobie i widzisz. To wyrzuca do
Niespokojny byłeś.
O,
przodu.
No.
No tak, i to jest
dobra.
No.
właśnie rak tej mapy.
Poczekaj, zrobię restarta szybkiego, bo chcę zmienić mapę.
Bo ma, tak, serwer powiedział, aha,
No.
O
koniec, koniec
Dobra,
nie.
grania. Dobrze.
okej, bo chciałem nas wyrzucić już.
No nie, mówi, co za raki.
Ale naprawdę, ta mapa jest bardzo trudna.
<laughs> Koniec, koniec.
No.
Mapa jest dobra, co nie? Flothar taka w naszym stylu.
Admiros, ja chcę się zapytać, czemu ty złapałeś zapałkę na samym początku?
Mm.
Bo ktoś mnie zepchnął na nią.
Ciekawe, kto to mógł być.
Lecimy, halo.
No tak, super, teraz już nie jest.
Zapraszam wszystkich.
<laughs> No dobra, lecimy, lecimy,
<laughs> Było tak fajnie.
Dobra, to więc
spokojnie.
O.
teraz jak teraz musimy wygrać, bo
Dobra, go.
Dobra, Flothar, może nie uruchamiaj pułapek. Że...
No dobra, spoko, to nie uruchamiam.
Kto mnie popchnął?
Czekam przy...
Dobra.
No, fajnie by było, jakbyście w sumie
No co?
Się nie
przeszli tutaj.
To ty mnie
Oła, nie pchaj mnie,
zabijajcie, bo wy
popchnąłeś.
kocie.
już zaczynają.
przestańcie się spychać.
Nie, no po prostu.
Proszę.
Nie.
No nie, no Bladii!
<laughs>
Ja ci pomogę, ja ci pomogę. O, zadziałało.
Zginmy raz jeszcze.
Ja tu będę, ja tu się schowam.
Nie! Bladii, wystaw.
Chodź tu, Paweł Admiros. Chodź tu.
Ej, bo...
G G.
<laughs> Chodź tu.
Uspokójcie się.
No nie, no przecież tego się nie da zrobić. Od razu cię z tej drabiny
O nie!
Ha, i masz, kurde,
wystrzeliwuje.
O!
za swoje.
<laughs> Masz.
Wyszło!
<laughs> Teraz jest,
Nie.
Możecie iść.
jesteście bezpieczni, chłopacy.
Dobrze.
Tak?
Dobra, teraz możemy
Nie, nie da się.
Chłopacy.
na spokojnie przejść.
Ej, nie odpalam, serio, mówiłem, że nie odpalam.
Chłopakowie.
Jestem
No dobra.
Dobrze.
tutaj.
No nie odpala, to
No, nie, od, nie, nie odpalaj. Oj.
A kto tutaj umarł?
idźcie, co nie?
Nie odpalam.
Plaga, czemu umarł?
No, plaga
No bo mnie
Plaga umarł.
umarł.
Rekin, rekin.
Plaga, plaga był
wystrzeliła znowu ta drabina głupia, no.
No kur...
innocentem.
Ile razy?
Dobra, teraz Admiros.
Ja jestem...
Jak wieko opuścisz, to jest
Moja post...
Admiros,
łatwiej, wiesz?
A, ja już chyba wiem, czemu ja tu ginę.
musisz się tu ustawić na spokojnie.
No!
Patrz, jego też wystrzeliło.
<laughs>
I patrz, mnie teraz wystrzeli.
Nie, bo to musicie, musicie, bo to tak wy, ta drabinka wyrzuca tak
Admiros, dlaczego tak daleko lecisz? To musisz drabinę...
Ta
bardzo,
No
drabinka
To strzałkę do
tak.
wyrzuca.
tyłu, to strzałkę do tyłu, żeby się zatrzymać.
Ale to...
kontrolę ma, bo wiesz.
Z kontrolem cały czas.
Patrz.
O, widzisz?
O.
O,
Kto to
O!
widzisz?
wymyślał?
O, i Paweł przeskoczył, co nie?
Patrz, Paweł!
Wow.
Paweł, ty to jesteś.
Paweł!
Ja,
Omlet.
Czy ten Teletubbies to
Paweł!
Paweł!
Teletubiś!
zrobi?
No, Teletubbies jest dobry.
Ale nie zabijaj mnie, co? A!
O.
Wow.
Jezus.
Zawsze, ten Teletubbies jest zawsze taki przyjazny i
Dobra.
No.
Przy... O!
kochany i w ogóle.
Fajny, podoba mi się.
No bez jaj!
Co się stało?
Paweł, musisz trochę poczekać!
Podmuch go zabił.
Jak
Co się
Jak, jak ja
poczekać?
stało z Pawłem?
nie.
Normalnie znowu mnie... A, czyste powietrze zabiło.
Potknął się?
Powietrze go nie lubi.
Czyste powietrze go zabiło.
No.
Aha.
Dobra.
Czy kogo by tu zabić?
Tak się zdarza, no.
Nie no, weź, zlituj się, Paweł.
No znowu! Dajcie już spokój z tym spychaniem, no
No i kto?
Ej, ale ja teraz nie popchnąłem ciebie, tylko
kurde.
Bladii.
Co rundę kogoś zabijasz?
Flothara.
Ja, no.
Ale ja nie, ale ja nie ciebie, teraz ktoś inny cię popchnął, nie wiem, kto cię popchnął.
Nie, nie mogę, ja po prostu...
O Jezu.
Wow.
Dobrze.
No ja sam się zabiję na tych gwoździach, pineskach, cokolwiek to jest.
Ja się boję.
Ja spróbuję te gwoździe teraz przejść.
No właśnie macie już puste pole.
No musicie ten, musicie tam...
No kto mnie...
No to...
Nie, nikt, nikt, Admiros.
No flotar jakiś.
Aha, drabinka.
Nie, no ja byłem za tobą, ale...
Dobra.
O Boże, mnie też zepchała drabina.
Właśnie...
<laughs> Drabina
O.
Dobra, mnie te gwoździe!
jest tak... Ta drabina jest śmieszna.
Mnie te gwoździe.
Nie, to trzeba opuścić to wieko.
Manoyek, w tobie cała nadzieja świata.
To się wygodnie chodzi.
Dobra. Myślę, że nie jestem dobrą
Manoyek.
Uratujesz świat.
osobą, żeby...
Jesteś dobrą osobą, żeby to zrobić.
Zrób to, zrób to.
Zatrzymaj się. Zatrzymaj się tu,
No.
Jestem już
spokojnie, z
A może ty...
na tem?
kontrolem.
Ej, może wystrzel od razu.
O, cofnij się, cofnij się
Wow.
Kontrolem, z
Ło.
teraz.
kontrolem musisz.
Cofnij się. Cofnij się.
<laughs> Skakałem z kontrolem.
Ale miałeś się cofnąć, czy ktokolwiek mnie słucha tutaj?
Idealnie dupą na kolca.
No cofnąłem się, halo.
No to nie było cofnięcie.
Nie da się.
Miałeś się tak rozpędzić.
No troszkę się cofnąłem.
Kawa- kawałeczek do tyłu pobieg,
Tak o...
Tu ptusia
nie?
No.
zrobił małego, nie?
Dobra, zapraszam, zapraszam.
To miałeś się, wiesz.
Tutaj, proszę ostrożnie. Tutaj są kolce.
Nie, no po prostu.
Cześć, ja wam to uruchomię, bo to jest irytujące. Troszkę.
Tak, tam to uruchom, to jest wygodniej.
O, jaki dob...
O, teraz będzie...
O nie, zły
A!
<laughs>
moment.
Okej.
Uruchom to, no i ładnie uruchom.
Ja zobaczę, kto był Bladii. To Bladii był.
Co jest grane? Za gruby jestem, czy co?
Ej, ale momencik, ja cię popchnąłem, ale ty się sam potem spadłeś, tak było.
Bladii! Znowu?
Bo ja cię
Do!
No tak było, no.
tylko tak leciutko popchnąłem.
Nie.
Tak.
Naprawdę.
To moja wina, że... Nie
Jakie typy.
Dobra, wierzę w was, że dacie radę.
zepchnąłeś.
Daj, bo ja tu...
Paweł, nie popychaj nas.
Osoba, która...
No.
Nie pukam.
A nie da się! Po...
Nie da się tego zrobić.
Plaga, co ty zrobiłeś?
Schodzisz, od razu cię rzuca na kolce.
Paweł.
Ej, patrzcie, Plaga wrócił.
Ja już tam zginąłem chyba z sześć razy, nie?
Dobra, idź pierwszy, bo ten.
O, zrób to!
Wow, manoyek!
iks
Paweł, no dobra.
Dobrze.
de!
Przeszedł.
Ostrożnie, Bladii. O, tak, dobrze.
I patrzcie, cofamy się i tak skaczemy
Kurde.
Biegnij, biegnij,
sobie.
Ale jestem gruby.
biegnij, mano.
Gruby jest.
<laughs> Spanikowałem.
<laughs> Ja i tak bym ci nic nie uruchomił.
Tak daleko nie byłem. No myślałem, że biegniesz już po mnie i mówię,
No już jak
Nie.
szybko!
bieg, już Admiros, już Admiros chciał cię się
Nie, nie, nie.
Jeszcze, jeszcze flothar krzyczy biegnij, to ja mówię, tyle emocji, tak daleko jeszcze nigdy nie byłem.
pogrom zrobić z wami, co nie? To nie... No.
Dobra, ej, zróbcie to, liczę na was, wojownicy.
Ej, Paweł jest też z nami!
No!
Jezu!
To pobył.
No nie.
Chyba się nie uda nigdy.
Paweł, jak było?
Był i nie ma.
Trudna mapa, no.
Fu, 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 unik. Ej, patrz, tu mogę się schować.
A.
Cześć?
O.
Ale, ale tu się schowałem, ale świetne.
Wow, gdzie się schowałeś? Halo?
No dobra,
Tu?
No, jaki
Nikt mnie nie znajdzie.
czyli, czyli już wiemy, jak to zrobić.
spryciula.
Znalazłem tajne przejście, Admiros.
Ładnie.
Nie, ja, ja cię widzę tam, cześć, tu jesteś.
Super.
Jak ty mnie widziałeś?
Oj,
Co to
Dobra, coś.
oj.
było?
Prąd cię kop... A.
Nie kopię go.
Oj, oj, fajnie pykło.
Chyba nie.
Wybuchnie chyba.
Chyba te dolne tylko kopią.
Te dolne, no.
Uważaj, tu jest kolejna.
Dobra, nie wiem, o co tu chodzi, ale...
Tu drzwi się chyba otworzą.
Nie, albo dolary na dole ciebie tak w górę.
Dolary?
Ua!
O nie! O nie!
Gaz.
Gaz z tego, tego
O nie, to, to był
Tu dołem
smoka.
gaz.
trzeba iść.
Znaczy smoka.
O nie, przejdzie sobie.
Ja nie wiem, o co chodzi właśnie teraz. Czekaj, co jest grane?
Dinozaura.
Dinozaur robi
Poczekaj, bo ja się
On to
bąka.
zgubiłem, szczerze mówiąc.
przejdzie.
Potem dinozaur robi bąka z uszu.
O, przejście.
Z uszu i zabija to.
O!
Nie wiem, co to było,
<laughs>
Oho.
ale... Zabiłem się.
Ja
E, wtopił się trochę.
A, kolce to były, tak?
też nie wiem, ale cię zabiłem.
A tu już był
Też.
Ale już byłeś, był już sam
koniec.
Aha.
Ale ja się
koniec, co nie, to już jest koniec.
No.
zgubiłem tam pod koniec, też nie wiedziałem, gdzie iść.
Dobra. O, teraz ja zabijam!
<laughs>
Dobra, nikogo nie zabiję.
O nie.
O!
Nikogo nie zabijesz, prawie go zabił.
<laughs>
Wu, flota mało brakowało.
Co?
Prawie byś zginął, co nie?
Ja myślę, że on tutaj zrobił agresywny, uważajcie.
Nie, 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 nie.
Ło.
Okej.
Mało brakowało, co nie?
Fuksik.
Poleciały chude.
Spokojnie.
Oj nie, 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 nie. O, tu jest bezpiecznie, dobrze.
No idźże, chłopie.
No, to jest bezpiecznie.
Gruby jesteś znowu.
Paweł, Paweł chce cię popchać po prostu.
<laughs>
Paweł taki jest, co nie?
Wiem, wiem, wiem. Paweł jest taki, no.
Oczywiście.
Hejka, panowie. Idzie ktoś czy nie?
Nikt, nie kto inny.
No i co, kto mnie pcha? Ła!
Paweł.
Nie pchajcie się już.
<laughs> Paweł.
O, dobrze, aktywował.
Dobrze, spokojnie.
No, go.
Aha, to jeszcze to jest, no nie.
Dolary już poleciały, panie manoyek?
O, już zamknął.
Tak.
Hajs, hajs.
<laughs> Dlaczego stoi?
<laughs> To dlaczego tu, to dlaczego tu stoisz?
Fu!
No, poleciały, oczywiście.
A, to są czarne gazety, zobacz. U mnie.
Tak. Nie są dolary.
Tu jest, a co teraz skrzynka to wybucha, Admiros? Idź sprawdź.
To, to, to wybucha, co nie?
Idź sprawdź.
No, dawajcie,
<laughs>
Pypyry.
wchodźcie.
Dobra, patrz, patrz, robisz tak, hops, hops. I skaczesz
Dobra, to ja tam idę,
Ale no nie widzicie, że
i...
poświęcę się.
już jest, że już wybuchłem, to przecież jest takie czarne.
A, no faktycznie.
<laughs>
No tak.
A,
Panowie.
Z poprzedniej
faktycznie.
Racja, racja,
rundy.
Dobra,
mógł wybuchnąć, dobra.
W sumie, w sumie może
teraz ostrożnie, proszę się nie
Teraz
Obserwuję plagę.
być racja.
proszę, proszę się nie pychać, panie Plago, proszę nie
Poczekajcie, poczekajcie, bo ja tak będę robił.
Ja pójdę ostatni.
pychać.
Idźcie sobie, cześć.
Ej, ale Flos, tego się nie da spaść.
Wow.
No ja spadłem.
Kot zaraz wróci.
Jak?
Poczekaj, stop, po, pomalutku, musi być
Albo i nie.
Eee!
kolejeczka.
O, kot wraca!
O.
Kolejeczka. O kurde, trochę się rozpędziłem.
O, <laughs> nauczyciel, a sam to.
O, pieseł.
Trochę, no bo się rozpędziłem trochę za bardzo, co nie? Wiecie jak to jest na tym
Może to właśnie trzeba
O,
drabinkę?
z, z rozpędu, co nie?
pieseł.
No chyba nie jednak, to lepiej.
Szkoda, że nie można spychać stąd.
O.
No, plaga. Dobra.
Nie da się jakoś
Jestem.
Trochę
Yy,
bokiem przejść?
cofnij się.
Ej,
Cześć, Paweł.
większy rozpęd
No.
Plaga, spróbuj przejść między tymi kolcami.
Mhm.
Nie, wiesz
Ale...
Nie, nie da rady, nie da rady, sprawdzaliśmy już.
co.
Nie da rady, sprawdzaliśmy już.
Nie, trzeba przeskoczyć.
Musisz przeskoczyć.
Go, plaga.
I, i z kontrolem.
Ło!
No to hop.
O.
Pięknie.
Wow.
Mam to, ale jestem dobry. Bo, bombuj tę pakę.
Dobry agent, co nie?
<laughs>
Dobry agent.
O!
Bombuj to.
No.
Paweł prawie tam
Dawaj, Paweł, idziemy po
Nie, nie, po kolei, bo się
doszedł.
zwycięstwo.
zepchniemy, wiesz.
Jak po kolei? Przecież ja już przeszedłem.
Czemu?
Na kogo ty czekasz?
Ła!
Go, Paweł!
No, no, co?
Ej, czemu Admiros żyje znowu?
Mm, bo jestem
Chodź.
O.
Bogiem, tak ogólnie.
Cześć, Admiros.
I co teraz?
<laughs> Czasem,
Bloody respawn Admiros.
Ła, moja twarz.
czasem jak, jak ten...
Dobra, czekam. Ile tu trzeba czekać w
Uwaga
Czasem się tak
końcu?
na odłamki.
zdarza, że,
Dobra, czekam. Czekamy na Admirosa.
że wiesz, yy, no bogowie czasem tak mają, co nie? Coś tam takiej śmierci
Już?
Dawaj, Paweł,
się, że
Już można iść?
lecisz, on już to zrobił.
tam.
No.
To nie zmienia, to nie zmienia faktu, że tutaj dalej są kolce.
Dobra. To odpalisz kredki, czy nie?
O.
O, flothar.
Wow.
Hops! O, tak miło.
Na was nie odpalę, poczekam na Admirosa.
Biję, bierę. Czemu na mnie? Jak ja jestem już rekordowo daleko, co nie się tu nie byłem.
Czyli ja mogę przejść, tak? Rozumiem?
Tak, wszyscy.
Ja i tak się wywalę na tych gwoździach, no.
Wszyscy mogą przejść.
Flothar, dasz radę, ale proszę nie popychaj mnie teraz, dobrze?
I tak tu się zabije na tym, nie?
Jak tu przejść? Nie da się przejść, tam jest
Musisz
Nie no, czekaj
blokada.
podskoczyć na
tutaj.
Ej, zobaczcie, ja dałem radę, to wy też.
drabinkę.
Uff,
No
No wy
Tak?
dobrze.
tędy.
oszusty.
Dawaj, dawaj, Flothar. Dawaj,
Poczekaj,
Dobra, uwaga, chwila prawdy.
Flothar, dasz radę.
O.
Dum, dum.
Dawaj, Flothar.
Jest!
Jest!
Jest.
Uważaj.
Zrobiłeś to,
Zrobił to!
Jest!
Flothar.
Co to za rejony?
<laughs>
Uuu, pozdro.
Ej, no naprawdę chciałeś odpalić tą pułapkę na mnie.
No na ciebie <laughs> chciałem, no.
Dawaj lasera, odpalaj tego astrala.
Ej, poczekaj, ktoś...
Ej, Paweł, Paweł!
Astrala by...
Zobacz, co
Astrala.
Ej!
Cicho tam!
Paweł robi.
Paweł, Paweł jest traitorem.
Daleko!
Wow, uciekł ci.
Paweł ci uciekł, manoyek.
Goń go.
Patrz, Paweł zrobił to.
Paweł to zrobił.
Nie wierzę wam.
Paweł!
No nie wierzę.
Cicho.
Albo no bez pułapek to co?
Nie wierzę. Teletubiś to
O nie,
Bez pułapek to uciekłem mu.
bo, bo Teletubiś jest zabawką tak naprawdę, dlatego mu się udało.
bydlak astral się odpalił.
A!
Ej, przeszedł.
Patrzcie, i Paweł to zrobi.
Cześć. A!
Paweł, zaczekaj na nas, my cię idziemy.
Dziab, godź! Dziab, dziab, dziab! Zostaw mnie! Poczekaj! A, poczekaj, mano...
Ło, jak dużo mida
Ej, dobra, szybko, oni już
O!
zabiera.
chyba walczą.
Zadźgał mnie!
O nie, zaczekaj.
Oj, nie dał rady. Nie!
Ja, jak mam wyjść stąd?
Kurde,
Mogę wrócić na
Nie wyjdziesz, idziemy ci,
I don't play.
górę?
idziemy ci skopać dupę.
<laughs> Nie, ale to było
Idźcie mu skopać pupę.
<laughs>
oszukane.
Nie, nie było.
Bo wy się z... odnowiliście.
Ej, wy, tam możecie wybrać broń.
Nie. A, no to tak.
Tam możecie wybrać broń.
Nie no, Paweł się nie od odnowił w sumie.
Nie mogę wybrać broni. No Paweł nie.
Ja nie, ja nie... A.
Już było wybrane, Blady, wiesz?
Dobra, już dwóch zabiłem.
Shit.
Ja nie mam
Ej, moment, a ja nie mam łomu!
Widział
broni.
To jest oszustwo!
łóżkiem.
Ja też nie mam broni.
<laughs>
Jeszcze trzech zabiłem.
Bo się zrespiłeś,
Co jest grane?
Czterech już
Blady, dlatego nie masz
Jak on
zabiłem.
broni.
<laughs> Chodź,
sieka?
Ej, ale bez sensu.
Bladii...
chodźcie na mnie, cwaniaczki.
Bladi,
Ja ci...
O.
A,
zrespiłeś się, dlatego nie ma
No.
zabiłem wszystkich.
broni.
Nieprawda.
Zabił wszystkich, co nie? Udało się w końcu dojść do
Dziękuję.
Y, to co, to
końca.
Kłamstwo.
już tyle?
Dobra, chyba kończymy.
Koniec?
Nie!
Nie no, ostatnia runda jeszcze
Jeszcze chcę
Jeszcze
chyba.
zginąć, jeszcze chcę zginąć.
raz.
Jak ostatnia runda?
Aha. No dobra.
Nie no, idźcie, co wy robicie?
Tylko bez pułapek.
No, na co czekacie?
O nie.
<laughs> Hej!
Zginąłem.
To nie ja, to nie ja. Oj!
To nie ja.
No stop it!
No, szybciej.
Super, moja ulubiona mapa nowa.
Wow!
Jak ty tam skoczyłeś
<laughs> Flotarek ładnie
Ktoś mnie
za pierwszym razem?
wskoczył, widziałeś?
popchnął. Dobra.
No ja cię popchnąłem,
Oj, pieniądze uważaj.
Nie, to byłem ja.
ale co z tego?
Dzięki.
O, żyję. Hej.
Raz, dwa, trzy i hop!
Opalala, że tak powiem.
A,
Tam chciał przypalić nas.
Ale to ten, nie wyszło. O.
Uhuhu,
o!
Nie wyszło.
ale to wyszło.
To, wysz to wyszło, ha.
<laughs> Plaga.
To było spoko, nie?
Biedny.
Dobra, kolce już nie są dla mnie żadnym wyzwaniem.
No, dla mnie też, ja już ogarnę.
A.
Raz przeskoczył.
No.
Uwaga, patrzcie, pros. Pyk.
Prona na lidze.
Dobra, po kolei, po kolei, po kolei.
Naraz, go, go.
No, bo dawaj to, a nie flota, co tak słabo?
Tu z podskakiwaniem się lepiej schodzi z tej drabiny, Paweł, wiesz?
No nie...
Podskakuj sobie na spację. Pyk, pyk. No, lecisz.
No wchodź, Flo.
Nie.
Mówię, przejdę sobie, nie ogarnię.
<laughs> Nie ogarnie. Dobra, kiedy mogę wejść na to?
O, co ja
Go, go.
Kiedy chcesz.
zrobiłem? Z drabiny poleciałem od razu.
No właśnie nie wiem, co on zrobił.
Chciałeś?
No bo...
Już możesz, go.
No to się zdarza czasami.
Oj!
Raz na jakiś czas.
Nie, Bloody,
Hmm.
Ale jestem mistrzem.
umarłem.
Ale nie zrobisz tego na mnie, nie?
Dzień dobry.
Nie wiem, nie wiadomo, może użyję akurat.
No co za gnida!
A Manoyek, co ty zrobiłeś?
Rzucił mnie.
Agresja.
Jaki
Eee.
O ty!
bocie. Paweł, dawaj go, jedziesz z nim.
Oła, nie pchaj mnie.
Nie.
Słuchajcie, muszę coś zrobić.
Ale mnie
Ja coś...
No stop it!
dźga.
Ja sobie coś obcenię.
Ej!
Ej, patrz.
Znalazłem cheata!
Mi się...
Jakiego?
Też chyba znalazłem cheata.
Ej, patrz, jakie cheaty.
X D!
Ej, jakiego cheata znalazł, faktycznie. Ale cheater.
O nie, tak się nie da.
Dobra, cheata znalazł faktycznie.
No.
No Jezu!
Znalazłem cheata.
Nie mogę po prostu, no.
Low. Eee.
Ty, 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 ty.
Co?
Co się stało?
Ej!
No żyjesz. Żyjesz?
Ej, patrzcie, gdzie jestem.
Ej, czemu ty tam jesteś, Manoyek?
Ty jesteś na torze tego.
E.
Manoyek, co ty zrobiłeś? Oszuście, Flothar.
Skoczył tam.
Nie wiem, jak jesteś w komendzie.
Ej, no co to za oszustwo w ogóle było, bo Manoyek?
<laughs>
Wygrał.
Zabił tego!
Zabił Bladiego.
Manoyek oszukał, no czemu mnie
<laughs>
Wygrał.
zabiłeś? Bez
Wziął,
To już koniec
podstawie.
wskoczył mu tam.
jest?
Ej, co się stało?
Bezpodstawnie.
Ja chciałem wszystkich przepuścić, a Manoyek mnie zabił. No wiecie co?
<laughs> Bo
Wskoczył mu na tego i...
No.
zcheatowałem grę. No.
Uczciwość nie popłaca.
No.
No.
Hmm?
Dobra, czemu wy tak szybko biegniecie?
No dobra, to chyba kończymy, tak?
Tak, myślę, że tym symbolicznym akcentem
No, tak, tak.
No dobra, elo, elo, tym akcentem kończymy.
możemy skończyć tę grę.
Siema.
Na razie.
Jo, jo.
Papa.